Od ostatniej recenzji na kanale minęło już trochę czasu, dlatego postanowiłem lekko usprawnić tego typu materiały właśnie takim szablonem. Dzisiaj omówię tytuł z sezonu jesień 2019, który zresztą niedługo, bo 17 kwietnia ma otrzymać swoją kontynuację, a mowa o Mairimashita Iruma-kun, czyli serii, w której rodzice na początku wykorzystują umiejętności swojego syna dla pieniędzy, ażeby jeszcze zwiększyć swój majątek poprzez zaprzedanie duszy swojego 14-letniego syna demonowi. Koniec końców okazuje się, że ta transakcja z perspektywy Irumy nie jest wcale najgorsza, bo wspomniany sędziwy demon chce po prostu posiadać wnuka, a co za różnica, że jeden z najpotężniejszych demonów wybrał sobie do tego celu zwykłego człowieka. Właśnie tu rozpoczyna się przygoda Irumy, który na każdym kroku widzi przepaść, jaka dzieli jego siłę, a wszystkich innych, których mija w szkolnych murach, czy też poza nią. A to nie jedyny jego problem, ponieważ w piekle człowiek jest wręcz mitycznym okazem, który zostałby pożarty, gdyby tylko ktoś się o tym dowiedział. Dlatego nasz protagonista postanawia ze wszelkich sił się nie wyróżniać. Jednak wychodzi mu to bardzo opornie, aż chciałoby się rzec, że cały świat stoi mu w tym postanowieniu na drodze. Podczas oglądania tej serii prawie cały czas towarzyszą nam przeróżne gagi, ale również idzie odnieść wrażenie pewnej autentyczności tego świata, który jest budowany przez postacie, ich kulturę i zwyczaje. I chociaż faktycznie jest to tylko dodatek do przygód komicznego nastolatka, to dodaje temu światu swoistej autentyczności. Mimo że na początku spodziewałem się, że seria zapomni o wielu kwestiach na rzecz swojego komizmu, to ku mojemu zaskoczeniu wcale się tak nie dzieje. Faktycznie dalej śledzimy losy szkolne i jest zabawnie, ale przy tym Iruma potrafi wziąć się w garść i nie tylko starać wiecznie ukrywać i być średniakiem, ale udaje mu się dopasować nie tylko pod kątem charakteru, ale również w pocie czoła szlifuje swoje umiejętności i dba o sprawność fizyczną. Główny bohater posiada jeszcze jedną cechę – ogromne szczęście, przez co większość demonów, zamiast uważać go za bardzo słabowitego, uważa go za niesamowitego mocarza i przez większość czasu nikt nie wątpi w jego demoniczne korzenie. Same postacie, które otaczają naszego bohatera, mimo że nie wydają się zbyt złożone, to zdecydowanie nie są też płaskie. Posiadają własne zestawy swoich przekonań oraz specyficzny charakter, co dodaje temu tytułowi nieco kolorytu. Tak naprawdę w kwestii postaci i historii nie mam wiele do zarzucenia. Jedynie chyba to, że niektóre wątki wydają się zbyt sztucznie przeciągnięte, a część gagów jest nadużywana i po jakimś czasie przestaje to bawić. Ale nie wpływa to jakoś bardzo mocno na odczucia z oglądania, to wciąż cały czas dobra produkcja.
Co do oprawy wizualnej, trudno mi o niej powiedzieć coś konkretnego, poza tym, że jest przyjemna dla oka, a tła nie są przesadnie szczegółowe. Ale w dalszym ciągu wyglądają one estetycznie. Postacie również otrzymały ciekawe designy i chociaż daleko patrzeć nie trzeba, żeby zauważyć pewną wtórność, to całość prezentuje się po prostu nieźle. Gorzej wypada tutaj muzyka, którą wyraźniej słyszymy jedynie podczas przejścia scen. Całkowicie bazowe dźwięki można usłyszeć również podczas pojawiania się czegoś na ekranie, a gdy już mamy do czynienia z muzyką w tle, to jest ona bardzo prosta i chociaż jej lekki klimat niejako pasuje do całości, to podczas oglądania prawie całkowicie się o niej zapomina. Ale może komuś bardziej przypadnie do gustu wykorzystanie klasycznych instrumentów. Podsumowując, uważam, że Iruma-kun to po prostu porządna produkcja, z mniejszymi wadami, która jeśli tylko spodoba się nam typ głównego bohatera, niosącego pomoc wszystkiemu, co istnieje, nie powinna zawieść na tle komedii i przyjemności z oglądania. Znacie jakieś anime podobne do tego? A może taki rodzaj fabuły was nuży? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Do następnego odcinka. Sayonara.